Co do obu składów mam pewne pytania, więc to sobie omówimy. Natomiast zobaczmy bardzo fajną partię Gunina kontra Zawadzka właśnie z tego turnieju Sharjah Masters. Poszło E cztery, C pięć, skoczek C trzy, skoczek C sześć, skoczek G dwa. To nic niezwykłego na ten moment się nie wydarzyło. Biały może grać G trzy, goniec G dwa, wariant zamknięty, bądź też czasem biały przechodzi po prostu do otwartego Sycyla, grając D cztery. I tutaj Jolanta Zawadzka <laughs> kreatywnie podeszła do tematu, ponieważ no, ja na przykład tam jakieś smocze sobie strukturki ustawiam, wiadomo, a tutaj bach, skoczek D cztery, żadnego D cztery nie będzie. Sprytne podejście. W partii wybicie, odbicie, skoczek musiał uciec, no i teraz oczywiście podwisa pionek z D cztery. I w partii nastąpiło D pięć. Obiektywnie rzecz ujmując, lepszym podejściem byłoby zagranie E pięć z planem D pięć. No teraz różnica jest taka, że jest posunięcie C trzy i po wybiciu, odbiciu, no nie jest to takie hop siup, żeby to D pięć przeprowadzić, ale skoczek F sześć, wisi pionek, D pięć już wisi w powietrzu. Jeżeli przeciwnikowi bardzo zależy nad tym, żeby do tego D pięć nie dopuścić, no to jakiś goniec G pięć może grać, ale wtedy już punkt F dwa trzeszczy. Już widać motyw bicie, bicie, skoczek E cztery, hetman B sześć wisi w powietrzu, więc aktywność jest naprawdę zacna. To w Sycylu zawsze trzeba dobrze wyważyć, żeby nie zostać z tym beznadziejnym pionkiem, na przykład na D sześć, bo wtedy zawsze jest to słabość. Natomiast w partii poszło D pięć, też jest okejka, biały E pięć, no i teraz biały już pionkiem z D cztery jest znowu zainteresowany. Więc hetman C siedem, jest atak, F cztery, no to hetman B sześć, pionek D cztery zabezpieczony, no a widać, że po, po przekątnej A siedem G jeden białemu ciężko będzie robić roszadę. W partii C trzy, żeby się tego pionka pozbyć, bo rzeczywiście pionek D cztery ogranicza możliwości białych figur, w partii wybicie, odbicie i E sześć. Więc tutaj mamy taką francuską strukturę, z tym, że już wymieniła się jedna para figur. Czarny ma mniej przestrzeni, więc jest to na plus, bo figury sobie nie przeszkadzają. W partii skoczek D cztery, no pole D cztery idealna placówka dla tej figury, bardzo logiczne zagranie, goniec D siedem. No i tutaj zawodniczka grająca białymi poleciała z pełną agresją, F pięć. Wygląda rzeczywiście bardzo, bardzo groźnie, czyli biały natychmiastowo chce tutaj wybijać, no i później goniec D trzy, hetman H pięć, no widać, że bez pionka F siedem, no to czarny będzie miał grubsze problemy na skrzydle królewskim. Więc co robi Zawadzka? Ach, bije F pięć i po problemie. No to biały goniec D trzy, wiadomo, chce tego pionka ciachnąć.
No a Zawadzka ma wywalone, goniec C pięć. I słusznie, bo trzeba iść na aktywność. E, oczywiście ktoś mógłby się połasić na posunięcie G sześć, prawda, żeby tego pionka po prostu zabezpieczyć. E, chociaż prawda jest taka, że kurde, te czarne pola piekielnie tutaj są słabe. E, I to jest główny problem, bo wszystkie piony po białych polach ustawione, no i to zostawia duże słabości i ciężko powiedzieć, co z królem zrobić. No bo długa roszada, mm, tak niezbyt, krótka roszada, no to już w ogóle tragicznie, a mało tego, tutaj jakieś ofiary na F pięć się mogą pojawić. No i teraz biały też ma szybki rozwój. Jeżeli chodzi o bicie na B dwa, no to biały będzie miał po prostu wywalone, wręcz sam z tej linii B skorzysta do atakowania. Więc ogólnie G sześć było grywalne, choć w mojej ocenie podejrzane. Goniec C pięć znacznie aktywniejszy. W partii poszło goniec E trzy. Pojawia się zagadka, co jeżeli biały chciałby tego pionka odzyskać. No i rzeczywiście biały tutaj może wybić. Choć czarny ma tutaj właśnie bardzo szybki rozwój. Goniec E siedem, skoczek F pięć, na związaniu się tutaj pojawiają problemy. Fakt, że te czarne pola piekielnie słabe, ale jeszcze roszada nie nastąpiła, a tutaj z, z punktem D cztery są naprawdę duże problemy, bo trzeba by w ogóle tak koślawo bronić w ten sposób, a wtedy nawet roszadkę można zrobić, bo tutaj goniec H sześć żadnego nie ma, za chwilę F sześć wchodzi, ostatnia figura czarnego wkracza do akcji, jest wszystko w jak najlepszym porządku. Jeżeli natomiast chodzi o skoczek bije F pięć, no to teraz można po prostu skasować skoczek E siedem, goniec musi uciec, roszadka, wieża A E osiem, F sześć, wszystkie figury czarnego w grze, z pionkiem E pięć na pewno będą tarapaty. Fakt, że te gońce wyglądają potężnie, ale, ale król białego w centrum jest znacznie, znacznie słabszy niż król czarnego na G osiem. Stąd w partii nastąpiło goniec E trzy i skoczek E siedem. Jeżeli chodzi o bicie na B dwa, no to podobna historia. Biały po prostu ma wywalone w tego pionka, no ale cały rozwój ma zakończony, a król czarnego ciągle w centrum. Więc skoczek E siedem. No i tutaj Gunina leci dalej z pełną agresją E sześć. Co robi Zawadzka? F B E sześć. Kolejny pionek do kolekcji. I tutaj dzieje się naprawdę bardzo, bardzo ciekawa rzecz, ponieważ Zawadzka w partii zdecydowała się... A, nie powiedziałem. Białymi gra zawodniczka dwa czterysta siedemdziesiąt, arcymistrz. No i teraz Zawadzka zdecydowała się na bicie na B cztery, no a pojawia się właściwie pytanie, no a dlaczego po prostu nie zbić tutaj? No przecież są dwa piony więcej, ogromna, ogromna przewaga.
Nie jest to jasne. Rzeczywiście było to najlepszym podejściem, ale trzeba było tutaj policzyć dosyć chory wariant. No bo hetman odchodzi, no i wiadomo, że biały musi trochę nadgonić z materiałem, no więc bije na G siedem. Wieża G osiem jedyne, wjeżdża hetman z szachem. No i teraz król D osiem to już hetman nawet na F siedem wjeżdża. Bardzo nieprzyjemnie to wygląda. Zaraz jakiś goniec F sześć, no i ten król mocno osłabiony, a to za cenę tylko jednego pionka, więc dosyć mało. Jeżeli natomiast skoczek G sześć, co było lepsze, to okazuje się, że jest okejka, no z tym, że tutaj przejściowo trzeba figurę poświęcić, no i trzeba było policzyć do tego momentu. Bo na koniec wariantu okazuje się, że biały nie ma gdzie odejść hetmanem, żeby bronić tego gońca. A co za tym idzie, czarny odzyskuje figurę, no i wychodzi z superpozycją, no bo ten król białego osłabiony, ale przede wszystkim jak goniec znika z powierzchni szachownicy, to wtedy E pięć, E cztery i te piony centralne szusują do przodu, no i to oczywiście jest grubym problemem. Więc to takie no turbo, turbo precyzyjne komputerowe zagranie by było. Natomiast tutaj bardziej praktyczna decyzja została podjęta, bardzo mi się to podoba. Bicie na B cztery, no i teraz zobaczcie, no co biały ma zrobić? No musi zbić szach, no i teraz co? No zasłonić się nie można, no bo leci tutaj skoczek. No więc w partii hetman D dwa nastąpiła wymiana. I zatrzymajmy się na chwilę, bo tutaj są aż cztery pionki za poświęconego gońca. I tutaj biały po prostu nie ma gry, tak na dobrą sprawę. Czarny idzie pionami do przodu, nie musi jakoś za bardzo rozmyślać, a no biały jak tę ścianę pionową ma zatrzymać? No i rzeczywiście poszło E pięć w partii, skoczek odszedł na B trzy. No lepszym podejściem byłoby skoczek B pięć po to, żeby stwarzać jakieś groźby, nie? Jakieś problemy czarnemu, no bo bez tego to piony idą, nie da się ich zatrzymać. No ale w partii Gunina zagrała pasywnie, no i rzeczywiście król F siedem, B sześć, pole C pięć zabezpieczone, wieża C osiem, o linię C walczymy. Goniec A sześć, no to wymianka, król podchodzi, w razie co podejdzie na D sześć, jeśli wieża będzie chciała tutaj wjeżdżać. Goniec G pięć, skoczek C sześć. H sześć, kontratak, więc goniec ucieka, no i król D sześć, skoczek zabezpieczony. Bach, F cztery, bach, G pięć. Wieża B osiem, kolejna wymiana. I cyk, pionki y, idą sobie tutaj dalej. O, to, to ważna zasada, jak macie białopolowego gońca, to zazwyczaj lepiej jest pójść pionami na czarne pola najpierw. Bo teraz jeżeli król przeciwnika będzie chciał blokować, no to będzie musiał blokować na białym polu, a co za tym idzie, macie środki, żeby, żeby go wygonić. Natomiast jeżeli odwrotnie zagramy, no to wtedy o czarne pole nie mamy czym walczyć, więc pionki kontrolują czarne pola, goniec kontroluje białe pola, no i cała machina leci dalej.
Wieża G siedem, król D siedem, król D pięć, cyk, po to, żeby, A pięć po to, żeby skoczka wygonić i żeby te piony szły dalej. No i bęc, A cztery, E cztery, E trzy, <laughs> no proste szachy, nie? F dwa. No i tutaj już pozycja jest oczywiście kompletnie przegrana, natomiast Gunina jeszcze się z tym nie pogodziła, ale po wieża bije A dwa stwierdziła, że no to, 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 już, to już wystarczy. Także powiem wam, no, że tutaj Zawadzka po prostu rozjechała zawodniczkę naprawdę mm, światowej klasy. I to tak, kurde, no powiedzieć, że łatwo, to może trochę za dużo powiedziane, ale no tak z debiutu czarnymi nie miała żadnego problemu, bo zgarniała te pionki, ciachnęła na B cztery, no i później się pozycja Guninie rozleciała. Także naprawdę bardzo, bardzo dobra partia w jej wykonaniu. Aktualnie w top pięćdziesiąt kobiet na świecie są dwie reprezentantki Polski, czyli Alina Kashlinskaya, aktualny ranking dwa pięćset osiem przecinek dziewięć oraz Jolanta Zawadzka, aktualny ranking dwa czterysta dwadzieścia przecinek pięć. Tak jak widzicie, Jolanta dosyć kiepsko zagrała jak na swój ranking na Mistrzostwach Polski, natomiast już pięć dni później rozpoczęła fenomenalny rajd na turniej, turnieju Sharjah Masters. Niestety okazuje się, że Zawadzka nie znalazła się w reprezentacji Polski na zbliżającą się olimpiadę. Więc reprezentacja Polski w sekcji Open myślę, że bez większych zaskoczeń, czyli Duda, Wojtaszek, Piorun, Moranda i z tego co ja zrozumiałem Mateusz Bartel na rezerwie. Tutaj muszę wspomnieć, że ten skład został ogłoszony przez Łukasza Turleja w kanale sportowym, więc nie jest to jeszcze oficjalne info Polskiego Związku Szachowego, ale Łukasz w tym Polskim Związku Szachowym jest, tak, znaczy w zarządzie, więc no chyba wie, o czym mówi, chyba że kity wciska. No i teraz tak, dwie, dwie kwestie. Powiem tak, ja bym Bartosza Soćko widział przy szachownicy. Brązowy medal zdaje się, że teraz zgarnął i w zeszłym roku też, nie wiem czy nie zgarnął brązowego medalu, też mi się tak wydaje. No w każdym razie arcymistrz dwa sześćset trzydzieści, naprawdę dobre wyniki kręci. Kurde, ja to mam takie wrażenie, że on się trochę marnuje e, jako trener. E, chociaż tak jak z Radkiem Wojt- Wojtaszkiem w wywiadzie rozmawialiśmy, e, że Bartosz Soćko jest e, fest trenerem, zdecydowanie jednym z najlepszych w Polsce, ale zawodnikiem też jest aktywnym i bardzo, bardzo silnym. E, także szczerze, ja bym go zobaczył z przyjemnością przy szachownicy. No i też trochę, znaczy trochę w sumie, bardzo się zdziwiłem, że tam niektórzy widzowie w komentarzach się dziwili, jak to Bartel, jak to, po co on, przecież on słabo gra. No kurde, no chłop ma dwa sześćset i to tak, takie porządne dwa sześćset, no i tam widzowie pisali, że Teclaw za niego, Teclaw za niego. No ale patrzcie, no, Paweł Teclaw oczywiście jest bardzo dobrym szachistą, ale ma dwa pięćset trzydzieści, no i do tego rankingu dwa sześćset to naprawdę jeszcze dużo mu brakuje. Wiadomo, że dobrze jest stawiać na młodych, perspektywicznych zawodników, no ale oni też się muszą wykazać, więc czy to Gumularz, czy to Janik, zobaczcie, że rankingowo nawet się tutaj nie załapali, więc wydaje mi się, że dopiero jak wbiją jakieś tam dwa pięćset siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, tam zaczną pukać do tego dwa sześćset, no to wtedy można się zastanawiać, a póki co tam dwa pięćset z groszami, no to jeszcze do tej kadry brakuje, bo żebyście mieli świadomość, żeby Paweł wbił teraz ranking dwa sześćset, e, siedemdziesiąt na pięć to ile będzie? szesnaście partii z rzędu z zawodnikami po dwa pięćset siedemdziesiąt musiałby wygrać, no tak około. szesnaście partii z rzędu to jest ogromna przepaść. Szczególnie na tym poziomie, gdzie tutaj o każdy punkcik rankingowy naprawdę trzeba ostro powalczyć. Więc tutaj wydaje mi się, że taka najprostsza decyzja trenera i chyba najlepsza, czyli wszyscy najlepsi rankingowo jadą. Myślę, że ma to jak najbardziej sens. I teraz jeżeli chodzi o kadrę kobiet, miejcie na uwadze, że to jest lista rankingowa z maja, więc nie uwzględnia jeszcze ra- zmian rankingowych po Mistrzostwach Polski Kobiet. Więc ma być tak, Alina Kashlinskaya, Monika Soćko, Maria Malicka, Oliwia Kioł-, Kiołbasa oraz Michalina Rudzińska. No Michalina tutaj ma, ma jeszcze dwa dwieście, ale teraz już powyżej dwa trzysta ma ranking właśnie po tych Mistrzostwach Polski Kobiet. I teraz jeżeli chodzi o Michalinę, to tutaj to zwycięzca Mistrzostw Polski ma zagwarantowane miejsce w kadrze, nie? Więc to też widziałem, że widzowie się pytali. Nie wiem jak o kolejne miejsca, bo to się zmienia, ale wiem, że zwycięzca na pewno ma miejsce w kadrze. No i tutaj powiem wam szczerze, tak właśnie mówiłem, że arcymistrz Marcin Dziuba będzie miał duży ból głowy, jak tę kadrę ustawić. No, ja najbardziej się zastanawiam nad tym brakiem Jolanty Zawadzkiej, bo rzeczywiście na tych Mistrzostwach Polski zagrała średnio. Straciła dziewięć oczek, ale dosłownie tydzień później odrobiła ten cały ranking z nawiązką. No bo teraz wchodzi tam na te dwa czterysta dwadzieścia. Także wydaje mi się, że w tej kadrze Jolanty Zawadzkiej będzie brakowało, chociaż pojawia się właśnie właśnie przerąbane pytanie, no bo dobra, fajnie by było Jolantę Zawadzką w, skład- w składzie mieć, tylko kogo wywalić w takim razie, nie? No bo sześć osób nie może pojechać, musi pojechać pięć osób. No i to jest właśnie mm, bardzo, bardzo e, trudne e, pytanie. No, ca- całe szczęście kto inny się tym musi, e, kto inny tym się musi martwić. E, Jeżeli chodzi o e, aktualny skład, no to myślę, że do Aliny nie ma żadnych pytań, tak? Top dwanaście na świecie. No to w kadrze jak najbardziej musi, musi być. No i mamy trzy y, młode zawodniczki, czyli właśnie Malicką, Malicką, Kiołbasę i y, Rudzińską. No i teraz to, to jest wielce ryzykowne, bo y, albo może wyjść turbo zarąbiście na tej olimpiadzie, albo zje je trema i wyjdzie turbo beznadziejnie. Także tu, kurde, nic nie wiadomo. No, my oczywiście trzymamy kciuki, żeby było dobrze, ale jestem bardzo, bardzo ciekawy, jak to wyjdzie. Olimpiada startuje pod koniec lipca, także z całą pewnością będziemy kibicowali. No i koniecznie dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tych składach, jakie byście tutaj składy wyłożyli sami. I teraz zobaczymy sobie jeszcze przykład bardzo świeży z Mistrzostw Polski, partia Soćko kontra Gumularz. Gumularz, oczywiście arcymistrz ranking dwa pięćset, dwa pięćset trzynaście w trakcie grania tej partii. I poszedł fest nudny debiut. D cztery, D pięć, skoczek F trzy, skoczek F sześć, E trzy, E sześć. Biały z własnej woli tutaj zamyka gońca, goniec D trzy, C pięć i B trzy. Goniec wyjdzie sobie na B dwa. Roszadka, goniec C siedem, goniec B dwa. No po prostu totalnie nic a nic e, niezwykłego się e, nie wydarzyło. E, nudy fest. E, natomiast e, w takich sytuacjach m, bardzo dobrze wychodzi ta różnica w klasie zawodników i tak pokażę wam tę partię po pierwsze, żeby pokazać, że Bartosz Soćko naprawdę fest naparza i że on w tej kadrze przy szachownicy myślę, żeby się odnalazł, a druga sprawa, żeby pokazać, jaka jest różnica pomiędzy dwa pięćset z groszami a dwa sześćset z groszami. Bo wydaje się, że i to arcymistrz, i to arcymistrz, ale jednak różnica jest naprawdę spora. To jest oczywiście taki drastyczny, yy, skrajny przykład, ale jednak. Yy, więc co tutaj zrobił trener kadry? Trener kadry wybił na C pięć, nastąpiło odbicie i zagrał C cztery. Yy, I teraz czarny ma trudną sytuację, ponieważ z jednej strony pozycja ogólnie w równowadze, ale czarny ma trudną decyzję do podjęcia. Bo z jednej strony Może zostawić. No ale wtedy biały zbije na D pięć, no i jak czarny odbije pionkiem, no to ma, czarny ma wtedy te wiszące pionki, no i biały po liniach C i D będzie je atakował. No ale znowu odbić skoczkiem, no to wtedy izolak zostanie na C pięć, to samo po biciu na C cztery. No to co, zostaje w takim razie przepchnąć, prawda? No ale teraz biały sobie wybije, odejdzie gońcem, no i ten pionek już pod solidnym ostrzałem. No chciałoby się zagrać E pięć i rzeczywiście wygląda to świetnie, że tutaj o, te piony lecą, już jest pozamiatane, ale prawda jest taka, że bardzo ciężko będzie zagrać E cztery, bo ciągle pionek D cztery będzie podwisał. I biały w ogóle będzie chciał A trzy B cztery przeprowadzić, no i uruchomić swoją przewagę na hetmańskim. I naprawdę nie będzie tutaj przyjemnie dla czarnego. No więc w partii poszła roszada, no i okej, biały kontynuuje rozwój, hetman B sześć, wieża wchodzi do gry, wieża D osiem, no to finalnie Bartosz Soćko wybił na D pięć, powstały te wiszące pionki. Te pionki oczywiście biały chce właśnie po liniach C i D, C i D poatakować i w którymś momencie biały będzie chciał zagrać E cztery albo B cztery, żeby podważyć te pionki, bo jak tylko któryś ruszy naprzód, to wtedy pojawiają się od razu słabości. Natomiast faktem jest, że też jest to jakiś plusik, bo te piony kontrolują dużo centralnych pól, więc pozycja bardzo napięta, no i walka trwa. I w partii nastąpiło A trzy, solidne podejście, zabezpiecza pole B cztery, też przygotowuje przy dobrych wiatrach samemu zagranie B cztery. No i tutaj czarny powinien zagrać coś w stylu H sześć, H sześć, no wiadomo, żeby furtka była dla króla, żeby tam kiedyś punkt H siedem nie podwisał, takie wiecie, delikatne poprawki, albo goniec B siedem, kontynuacja rozwoju. Natomiast Szymon się tutaj wyrywał, zagrał D cztery. Na co nastąpiło bicie? No i widać od razu, że pole C cztery mega osłabione. Skoczek zbił na D cztery, no ale od razu to tak się nie ma co wyrywać, no bo tutaj leci pionek na B trzy, więc najpierw wieża E jeden. I tutaj no świetnie mi się podoba, jak właśnie biały tę partię zagrał, bo to jest jedna z tych partii, gdzie no kurde, biały nie zrobił nic specjalnego, a złoił przeciwnika. No po prostu rozwinął wszystkie figury i wyszło ok. Zadziwiające. No i teraz co? No wisi goniec, prawda? No to goniec odchodzi. No i bach, bicie na D cztery, C bije D cztery, skoczek się zaktywizował, hetman B siedem, no to skoczek wjechał jeszcze agresywniej, jest oczywiście zainteresowany polem C sześć. No to hetman uciekł, skoczek C sześć, no i teraz ciężko powiedzieć, co tutaj zrobić z tą wieżą. No bo jeżeli wieża odejdzie na E osiem, no to w ogóle <laughs> będzie się trzeba cofnąć skoczkiem na E osiem, goniec C cztery, zbić nie można, bo leci na F siedem i później wieża bije C sześć, więc hetman E cztery.
No i tutaj widać, że pionek D cztery oczywiście <laughs> w, w srogich tarapatach. No więc w partii pod zadymkę poszło goniec G cztery, no ale tutaj po prostu F trzy, wisi goniec, wisi wieża. W partii wieża C osiem z niby to kontratakiem, z niby to kontratakiem na skoczka, no ale poszło bicie na G cztery, bicie na C sześć, G pięć. I nagle okazuje się, że jak skoczek odejdzie, to goniec E cztery. No i pozamiatane. I w partii wybicie, goniec odbił, no i Gumularz w tym momencie musiał się poddać, no bo albo traci figurę, albo w, w kolejnym ruchu goniec E cztery, no i traci na A osiem. No i pozycja kompletnie przegrana. Ja zawsze po takich partiach sobie myślę, no kurde, też byłbym w stanie tak zagrać, nie? Cyk, tu rozwinąć wszystkie figury do akcji yy, i z górki. A jakoś jak samemu się siada do szachownicy, yy, to wcale nie jest to takie hop siup. No i w dwadzieścia trzy ruchy yy, arcymistrz dwa pięćset tutaj yy, spłynął.